Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Tu rozmawiamy o naturalnych sposobach wspomagania swojego organizmu. Jeżeli takie tematy Państwa interesują, zapraszam do subskrypcji kanału i oglądania moich wideo. A dzisiaj z Państwem porozmawiamy o cukrze i nie o tym, jak cukier szkodzi, bo myślę, że Państwo nieraz słyszeliście o tym jego negatywnym wpływie na nasze zdrowie. Dzisiaj porozmawiamy o sytuacji, w której cukier może nam pomóc rozwiązać pewien problem. A mowa będzie o czkawce. Ja nie wiem, czy jest w ogóle wśród Państwa osoba, która nigdy w życiu czkawki nie doświadczyła. Jeżeli tak, napiszcie bardzo proszę w komentarzach. Jestem ciekawa, wiecie, co to znaczy? Odczuliście kiedyś ten problem, czy nie? Czkawka jest odruchem kontrolowanym przez pewien obszar w naszym mózgu. Polega na tym, że pojawiają się takie mimowolne skurcze w mięśniach międzyżebrowych oraz w przeponie, a te mięśnie i przepona odpowiadają za proces oddychania. I wtedy człowiek w procesie oddychania wciąga powietrze nie ciągle, tylko jest to zrobione w sposób przerywany. I dodatkowo występuje skurcz na poziomie głośni, dlatego też człowiek wydaje takie dziwne, mimowolne odgłosy. I ogólnie czkawka trwa kilka minut i samoistnie ustępuje. Natomiast nawet te kilka minut mogą być bardzo uciążliwe. I możecie sobie Państwo tylko wyobrazić, jak mocno cierpiała osoba, która ma zarejestrowaną najdłuższą czkawkę. Czkawka ta trwała 68 lat. Człowiek ten ma na imię Charles Osborne, jest to Amerykanin, którego nawet wpisano do Księgi Rekordów Guinnessa. No, można tylko tej osobie powspółczuć. Nie wiem, czy była w ogóle ustalona diagnoza, z jakiego powodu taka czkawka występowała. Bo czkawka, która występuje ponad 48 godzin, uważa się już za proces przewlekły lub taka, która bardzo często się pojawia. I przyczyny mogą być absolutnie różne. Na przykład mogą być to jakieś zmiany w mózgu, nawet guzy mózgu, ale też przy problemach z układem pokarmowym, przy cukrzycy, przy mocznicy. Natomiast czkawka może dopaść absolutnie zdrowego człowieka. W sytuacji, kiedy na przykład przejadamy się, po prostu zjadamy za dużo i za mocno obciążamy swój żołądek, albo zjadamy zbyt szybko jakiś pokarm, albo nie pogryziemy dobrze i zjadamy duże kawałki. Po popiciu wody gazowanej w dużych ilościach też może złapać czkawka i wiele, wiele innych powodów może być. I wtedy warto wiedzieć, jakie takie proste sposoby pomocy sobie możemy zastosować. Myślę, że Państwo znacie takie sposoby i możecie się nimi też w komentarzach podzielić. A ja Wam powiem, w jaki sposób pomaga cukier i dlaczego.
Właśnie w sytuacji, kiedy nagle wystąpiła czkawka, wystarczy wziąć łyżeczkę zwykłego cukru do buzi, potrzymać ją tam parę minut, aż rozpuści się pod wpływem śliny i wtedy czkawka ustąpi. Oczywiście nie połykamy cukru, no bo wiemy, że cukier szkodzi dla naszego zdrowia. Dlatego później, jak już ten cukier się rozpuścił i czkawka ustąpiła, po prostu to trzeba wypluć. Natomiast w jaki sposób to działa? Co to za mechanizm taki ciekawy, że cukier nam pomaga? Sprawa w tym, że cukier uruchamia produkcję dopaminy w naszym mózgu, która odpowiada za odczuwanie przyjemności. A kiedy odczuwamy przyjemność, rozluźniają się nasze mięśnie. A jeżeli czkawka pojawia się na skutek skurczy mięśni, no to właśnie dopamina powoduje, że mięśnie się rozluźniają, rozluźnia się też przepona i czkawka ustępuje. Natomiast pytanie, czy zawsze musimy połknąć ten cukier? No właśnie, że nie. Bo ogólnie mówi się, że zjedz łyżkę cukru i ci pomoże. Nie trzeba jeść cukier. Wystarczy, że go w buzi potrzymamy. To działa na tej zasadzie, że jeżeli spożywamy jakiś pokarm i to nie jeden raz w swoim życiu, to wypracowuje się pewna pamięć, pewne mechanizmy, taka pamięć komórkowa. Nasz mózg już ten produkt bardzo dobrze zna i bardzo dobrze go rozpoznaje. Kiedy cukier bierzemy do buzi i on nam się rozpuszcza, to kubki smakowe na języku, które odpowiadają za odczuwanie tego smaku słodkiego, wysyłają impuls do mózgu, że cukier nadchodzi. I mózg zaczyna nam produkować dopaminę. No, takie małe oszustwo, które akurat w tej sytuacji jest uzasadnione, usprawiedliwione i dozwolone. No, bo to dla naszego zdrowia. Napiszcie, proszę Państwa, czy kiedyś to stosowaliście, czy próbowaliście kiedyś pomóc sobie przy pomocy cukru, a może wykorzystaliście jakieś inne sposoby na poradzenie sobie z czkawką. A ja życzę Państwu dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnych wideo. Z Wami była Natalia Samarec.